Alo, alo, drogi widzu. Dobry wieczór, dzień dobry, zależy, w jakiej porze oglądasz.
Dzień dobry, cześć i czołem.
<laughs> Jak mówiłem w komentarzu pod poprzednim odcinkiem, zapomniałem pokazać, pochwalić się levelem. W dzisiejszym odcinku w sumie też zapomniałem i go wam nie pokażę, ale musicie wierzyć mi na słowo, że mam 100. level. No, generalnie to wygląda tak. W dzisiejszym odcinku pochwalę się tym, że wbiłem 19 tysięcy puszek. Już nie 18, 19, ale uważajcie, bo z tym 19 wiąże się pewna historia podrywu. W życiu byście nie uwierzyli, że podrywem można wbić 19 tysięcy puszek, ale naprawdę. I chcę wam to udowodnić, pokazać wam, opowiedzieć wam, jak to się stało. No ale kurczę, żeby móc wam opowiedzieć, jak to się stało, że wbiłem tą przepotężną liczbę 19 tysięcy puszek, tym jakże niesamowitym podrywem, musicie zostawić w tym momencie lajka, kliknąć subskrybujkę, dzwoneczek i za około 5 sekund zaczynamy opowieść. No hej mała, czy często jadasz w maku? Nie, a czemu pytasz? Bo jesteś Mac Beauty.
Boże, czy ty to widzisz?
<laughs> Nie no, tak na serio chciałem tylko zapytać, czy byłabyś tak miła i pomogła wbić mi 19 tysięcy na B. Tak.
You so fucking precious when you smile. Yeah.
No, jak widzieliście, podryw udany, 19 tysięcy puszek wbite. No cóż, no co ja mogę powiedzieć? No jedynie mogę jeszcze was zadowolić szybkim openingiem Megaboxa, który był dosłownie pod naszym ukochanym Rufuskiem. No i w sumie to było dzisiaj na tyle, no co, no nie ma co, to dłuższy odcinek z tego nie będzie. No, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Życzę wam udanego wieczoru, spokojnych snów, zajebistych następnych dni. No i co? No i tyle, no. Ja się z wami jeszcze raz cieplutko żegnam. I to byłoby z mojej strony na tyle.